Cykliczne koncerty muzyczne od kilku już lat towarzyszą mieszkańcom Nidzicy. To forma promocji muzyki na żywo. To propozycja zapoznania się z mniej popularnymi gatunkami muzyki. Pierwotnie koncerty miały przyciągnąć młodzież, ale jak się okazało, starsi mieszkańcy Nidzicy również chętnie przychodzą słuchać muzyki.
Koncentrujemy się głównie na tym repertuarze mało popularnym, to znaczy muzyka jazzowa, muzyka klasyczna, poezja śpiewana, muzyka folkowa. Przesłanie było również takie, aby te koncerty trafiały głównie do młodzieży. Koncert nie ma w Nidzicy, no Nidzica jest małym miasteczkiem, wiemy, nie ma ani teatru muzycznego, ani opery, ani teatru normalnego, prawda, więc takie koncerty na żywo to jest pewna forma, którą młodzi ludzie mogliby zaobserwować, popatrzeć, porozmawiać z muzykami. Muzycy, którzy przyjeżdżają, to są wspaniali ludzie rzeczywiście, bardzo chętnie udzielają porad, informacji, mówią o sobie, o muzyce, którą grają. Więc idea znakomita, wspaniała. I jak się okazało, trudno w miasteczku, które ma około tam 13-14 tysięcy, tak trudno muzykę proponować. Propozycja bardzo dobra i okazuje się, że mamy stałą grupę klientów, którzy na te koncerty przychodzą.
Koncerty odbywają się głównie w zamkowej sali rycerskiej Nidzickiego Domu Kultury. Jeszcze w kwietniu usłyszeć tam będzie można koncert muzyki barokowej, później kolejny występ jazzowego artysty.